Cześć, to jest wot Flesz, a jestem waszym świętym Mikołajem i przyniosłem wam worek newsów. Zaczynamy. Opóźniony kilkukrotnie grudniowy pakiet bytowy Prime Gaming będzie związany z Arnoldem Schwarzeneggerem. Co za zaskoczenie. Osoby, które korzystają z Prime'a, otrzymają specjalny emblemat, naklejki oraz styl dwa D. Nadal jednak nie znamy daty wprowadzenia tego pakietu oraz czołgów premium, które trafią na wypożyczenie. Bardzo ważny komunikat. Do niedzieli, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć możecie jeszcze wydać swoje żetony zarobione w tegorocznej przepustce sezonowej na czołgi specjalne, rezerwy na kredyty lub obligacje. Jeżeli nie wybierzecie nagród sami, to po północy żetony zostaną automatycznie zamienione na obligacje. Za każde z nich otrzymacie sto obligacji. Wargaming chyba przygotowuje się do kolejnego etapu misji zwiadowczych, gdzie możemy przetestować zaprojektowane nowe mapy. W tym tygodniu zapowiedziano planszę o nazwie Punkt Handlowy i o dziwo nie jest to mapa inspirowana niegdysiejszym stadionem dziesięciolecia. Oprócz tego inwazja Inorge, o których mówiłem w ubiegłym tygodniu, możemy teraz podziwiać na filmach, przez co dokładniej przyjrzymy się ukształtowaniu i budowie tych map. Linki do filmów o wszystkich trzech mapach zostawiam w opisie flesza. Dziś i jutro zapraszam Was na specjalną loterię świąteczną na moim kanale. Będzie do zgarnięcia wiele różnych nagród: czołgi premium, dni konta premium, ręcznie malowane kubeczki z czołgami, kalendarze World of Tanks na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, puzzle i gry planszowe World of Tanks, figurka Johnny'ego Silverhanda z Cyberpunka, drewniane czołgi do składania, a do tego duże skrzynki ze sklepu premium. Trochę mi zabrakło powietrza przy czytaniu, trochę tego będzie. Będzie się działo, więc warto wpaść na moje weekendowe streamy. Natomiast dla wszystkich dorzucam kod na trzy małe skrzynki w grze. Link do kodu i do streamów znajdziecie w opisie filmu i pierwszym komentarzu. No i na koniec pamiętajcie o misjach weekendowych, z których można zdobyć bardzo dużo skorupek i ładunki antyduplikatora. A teraz czas na klip tygodnia.
Three, two, one, now.
Mm, where is he? Roughly, I need to aim about there, I'd say. I mean, what more do you want?